Ponownie witam Was serdecznie. Druga część filmiku, w którym chcę Was zmotywować, żebyście sami zajęli się swoimi pieniędzmi. Na pewno banki fajna sprawa, ale Wy wcale nie jesteście gorsi, potraficie co najmniej tyle samo. Nie chcę tego filmiku przeciągać. Na początek tylko bardzo króciutko. Zobaczcie, to jest ten sam film, te dwa odcinki. Ten dzisiejszy jest ten drugi odcinek. Maska jest ta sama, dlatego tutaj jedyna różnica to są te kółeczka z numerem filmu. Dzisiejszy nosi numer 2. Szybciutko do tematu. Na początek firma BlackRock. To ma znowu udowadniać, jak łatwo się na nas zarabia, gdzie możemy oszczędzić i że wcale nie jest to żadną filozofią. Produktem dosyć nowym na rynku jest tak zwany ETF. Zajrzyjcie, żeby nie przeciągać, pod hasłem ETF. Znajdziecie wyjaśnienia, w Polsce nie jest aż tak popularny. Na zachodzie zdobywa coraz większą popularność. Jeżeli zobaczycie firma BlackRock, która zarządza 10 bilionami w formie ETF, pobiera opłatę 0,1% i niżej widzicie zysk tylko z tego jednego 0,1% daje im 10 miliardów. Pierwszy przykład. Tutaj nie możecie też brać tego tak bardzo na poważnie, że jest to tylko te 0,1, jako że tu macie jeszcze dodatkowe koszta manipulacyjne, czy chcecie mieć depozyt aktywny czy pasywny, znowu są wyższe koszta. I większość z tych firm też zabiera, jest to w umowie, rodzaj opłaty od Twojego zysku około 20% z Twojej wygranej. Akcje. Zapomnijmy taką firmę jak BlackRock i weź pod uwagę tylko ostatnie lata. Tu mam znowu dla Was taką grafikę, gdzie możecie na spokojnie zatrzymać filmik i obejrzeć, pozapisywać sobie, jaka jest średnia od 2013 roku do 2023 roku, 10 lat. Tu możecie wyraźnie zobaczyć, ile jest zielonego, ile jest czerwonego i jaka jest procentualna różnica między nimi. Ja tutaj brałem pod uwagę ten najbardziej w pewien sposób pewny indeks światowy Dow Jones i to są te roczne wygrane lub też przegrane, tak jak tu widzicie.
Króciutko przykład. Jeżeli w 2009 roku położyłeś 10 tysięcy złotych w formie akcji, na przykład Dow Jones, miałeś średnią roczną 13,5%. Żeby to ładniej objąć w liczbach, żeby było bardziej przejrzyste, żeby lepiej docierało, co prawda duże sumy robią to dużo łatwiej, ale wyobraź sobie, za jedną złotówkę z 2009 roku dostawałeś w roku 2022 52 zł i 40 groszy. Dlatego następny punkt, gdzie widzisz, jak może się to odbywać, jak ty sam możesz tym zarządzać. I jeszcze jedna krótka grafika. Tu możesz sam zobaczyć, co dokonał Dow Jones, powiedzmy od lat 80. Wyjdź tutaj z tej kreski 1990 na dole z tej listwy, jak widać. Dow Jones na niebiesko, SP500, też bardzo popularny indeks, który zawiera 500 największych, najbardziej prężnych amerykańskich firm akcyjnych. I tu znowu masz te porównanie. Dow Jones plus 32 tysiące, SP 3900. Jak pójdziesz krok dalej do tego czerwonego okienka, możesz wyraźnie zobaczyć procentualne wygrane. Weź znowu tą przysłowiową złotówkę. Z jednej złotówki robiłeś 2698 zł w wypadku Dow Jones. Złotówki. Dlatego znowu dla Was zadanie bojowe. Usiądźcie i policzcie. Żeby to szybciutko zakończyć, jako że ja w tym odcinku staram się Wam tylko trząknąć waszym własnym sumieniem, czy nie lepiej jak sami byście zarządzali własnymi pieniędzmi. Rynek jest teraz tak zglobalizowany, że w Polsce jesteśmy członkiem Unii Europejskiej. To oznacza, że możesz swój depozyt posiadać we wszystkich krajach europejskich. Bariery językowe, zgoda, dzisiaj po to jest internet, możesz wszystko tłumaczyć. Rejestracje. Poza tym, jeżeli byście mieli pytania, tutaj możecie śmiało pisać, to idzie bezpośrednio na ten e-mail, co widzicie, będę Wam indywidualnie odpowiadał, jeżeli byście mieli jakieś, wstydzicie się albo jesteście naprawdę tak nowi, że nie chcecie przed tym forum głupio wyglądać, nie ma sprawy, bardziej śmiali mogą pisać pod filmikiem w komentarzach. Tu, co mi się dzisiaj udało i jeśli mi się udało, będę się bardzo cieszył. Mnie chodzi tylko o to, żeby Was pobudzić. Mój następny film będzie miał charakter strachowy. Maskę pokażę Wam teraz. Gdzie są Twoje pieniądze? Tu przygotowałem Wam parę tematów, bo jeśli nie chcecie na zasadzie mobilizacji na grzecznie, To będę starał się Was nastraszyć. Co w następnych latach nas prawdopodobnie czeka. Są kraje, które już adoptują ten system i wtedy może po tym filmiku plus te filmiki, te dwie części motywujące, zmobilizują Was do tego, żeby wziąć swoje pieniądze w swoje ręce. Te filmy staram się robić dla moich rówieśników, tych, którzy są powiedzmy w moim wieku parę dni starsi, parę dni młodsi, młodzi ludzie, którzy też nie znają się, a wolą na przykład w gronie siwowłosych, bardziej doświadczonych, spokojnych i ostrożnych coś zdziałać na tym rynku. To tyle. Tak jak obiecałem, staram się Was nie wprowadzić w stan ekstazy albo jakiejś śpiączki. Pomyślcie, zastanówcie się i do następnego odcinka. Powodzenia życzę.